Mucha.
Jeszcze nie, a ciocia będzie zdjęcie robić.
O, torcik.
O kurde.
Wujek, czy ty widzisz ile lat?
To ty jesteś Iwona szczęśliwa,
Dziewięć?
Mmm.
co? Ja cię
O Jezu, ja...
Dziewięć?
rozumiem, ja wiem, jak ja słyszałam, że
Wujek widzi do góry nogami.
A patrz, ja tak sobie patrzyłem.
naprawdę bardziej niż magisterki ja się zdenerwowała.
Ale wiesz, że jak stałam pod tą salą, nie?
No postaw, Michasiu, napij się i postaw, tak?
A ten chwila nie wiadomo jak, ja i tak byłam spocona jak diabli.
Tak, ja ja też byłam bardzo zdenerwowana. Tam ludzie,
Dmuchaj.
Weźcie tą butlę precz, ja.
ludzie mówią, że się nie denerwują,
Kręcisz to to? Tak.
A, ale wszyscy się
Kręcisz to to?
ale ja też się bardzo
Już?
denerwują. Mnie się ręce, wiesz, aż
denerwowałam.
No,
ten...
No.
trzy. Michasia życzenie pomyśli. Trzy, cztery.
Dmuchasz.
Mocno!
Jeszcze raz.
O!
O, super.
Brawo!
Ślicz.
Super, aż 6 lat, ja nie mogę.
Ale fajny tort. Dla mnie chyba.
Już poważny wiek.
Tak? Ciocia, podaj mi ten.
Od sześciu lat wąsy zaczynają rosnąć.
Mama będzie teraz.
Tak, tak.
Chyba wujkowi, nie?
Chyba wujkowi, rzeczywiście.
Wujkowi Kamilowi. Olek jest, wiesz co, po chorobie. On jeszcze jest taki, nie jest całkiem, wiesz, y, nie wiem, Olek miał dwie, słuchaj, takie grypy, jedna po drugiej, nie wiem, czy ta jedna z nich to nie była, no, kaszel brzydki.
Słuchaj, oni mówią, że nawet jak ty to przeszłaś, to nie wiesz, czy to była za grypa.
O,
Czy to faktycznie nie była ta.
Nie, ale wiecie co, wiecie co ja teraz przeczytałam?
Jak tego nikt nie zbada, to
Badań?
Tak,
skąd to?
Nie.
że do 14 roku życia, że jest tak duża zachorowalność teraz
Mam.
Tak.
wśród dzieci, że y, oni
Chyba od tego komputera wielkość.
Oko cię szczypie.
podejrzewają, że większość z nich to są przypadki AH1 jednak.
Kamil, ale czekaj, bo tu jeszcze twoje. Weź to sobie tam
Wiesz?
No u nas kobieta zmarła, nie?
dotknij. To ta od was zmarła, nie?
Zasieka.
Bo ja słyszałam,
Tak.
W Starogardzie Gdańskim,
że ze Starogardzie.
A ile
no.
Tak, tak.
miała ona?
Ona miała ile?
Nie byłam w
Młoda dosyć No.
49.
49 lat.
No, to ja słyszałam tam.
Ale ona chodziła z tą
Tyle.
Ale słuchajcie, ona zaniedbała swoje przeziębienie.
grypą cały czas. I gdzieś u, u męża w Belgii była w międzyczasie.
U męża była w Belgii, ona prawdopodobnie stamtąd przyjechała, ale filmują, nie mogę gadać, swobodnie się nie czuję.
Maciek, daj.
Ale słuchaj, Halina, tej Bielawowi
O Jezu, jak schabowy.
Weź ta, ty daj, Maciek.
yy, cięć się powiesił, tak? Ty wiesz, co z tyłu nas tej
Kogo?
Mamka, nie
Bielawowa mieszka.
No, tak.
możesz takich rzeczy opowiadać, bo to filmują.
W pierwszym bloku, w bl-
Jest.
Poczekaj, skończę.
32. Tak.
Teraz rozmawiamy o pogodzie tylko.
Nie, teraz już koniec.
E, ten. Ka- e, weź podaj talerzyk, Waldek.
Tu ja, jak to ten? Ka kameruję, kameruję.
No, Agnieszka przyszła, y, była u mnie na kawie i mówiła właśnie, że on się już niby z takim chodził
Z każdego
Julcia, tobie taki...
jakimś
podawać ci?
Tak.
ten, z tym zamiarem i ponoć tutaj na tych łąkach gdzieś.
A ja, ja słyszałam, że tu jak się idzie na PKP w, tej, w tym parku.
No, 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 tam gdzie kiedyś była stara benzyna, y, stacja benzynowa, tam niby po
W tym parku, przy tej rzeczce.
To jest taki.
Ale ja z nimi byłam dwa lata temu, myśmy z nimi byli na weselu.
drugiej stronie.
Ale co to za fajne, fajny
Ale on umie kuchnię, za, no taki fajny, bo tą kuchnię on tam
Dzień
chłopak, na
robił,
dobry.
facet naprawdę i takie fajne małżeństwo i trójkę dzieci już takich odchowanych mieli, a ona
jest z tego. No, no, no.
Wieloniaki.
Ślub.
Dobra, bateryjka.
Naprawdę.
Dobra.
Widziałaś.
Michasia, tylko wszystko jest potrzebne nam, bo to tak pryszczy, że to by ci zapryskała cały dywan.
Zaraz. Gdzie to się teraz naciska?
To chyba...
Co? Nie działa? Nie chce działać?
Mi się wydaje, że to
Czekaj, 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 czekaj.
Na pewno dobrze mówisz.
Nie no. Sprawdzam, ale wydaje mi się, że dobrze. Dobrze.
W Gdańsku inaczej płacą.
Michasia, idź tam do Julci, tak?
Dziwne to.
Idź tam, Michasia. No bo ja chcę ci zdjęcie zrobić.
Chcę mi zdjęcie zrobić, wiesz?
Idź.
No spróbuj Julka.
Idź tam między Julkę a wujka. Idź.
Nie chce?
Już skończone. Ale musisz się odwrócić do nas.
Tak.
Muszę przywieźć jakieś inne baterie.
I co?
Muszę przywieźć inne.
A może ten?
Dziecko i drugie w drodze.
Ja ci powiem, swoje to swoje, tak.
No to to, to są R14,
Ja mówię, jak
Ale
ale one są
ktoś nie ma
obce jak
identyczne zwane, może
pracy, ale jak ktoś nie ma pracy i nie ma tutaj pracy, jest obowiązek.
No właśnie o to chodzi. Jak ktoś nie ma pracy, tak. Tak.
No to dlatego nie?
Bo ja tam wiem.
A mówi też szukają właśnie, żeby to był ktoś zaufany, bo nie chcą nikogo tam, bo mówi,
Czemu są
Julku, miejsce następne jest, wiesz co?
Dobrze, że nie kupiłem jednego.
żeby to był ktoś stąd.
No tak, bo ja już dla dziecka, bo ile to w telewizji pokazywali, jak to nie,
Bo tak to ona jedzie,
Ja, ja przywiozę zaraz
to straszne.
bo też jest zmęczona, nie?
drugie baterie i będę wszystko
Bo trochę pracuje i tam jak ma wolne, to jedzie tam pilnować tego dziecka.
Co tam u babci, Kamilku?
Normalnie.
Wszystko dobrze?
Nie, tym jest Tym jest
Cukierka? Może.
Zdrowi są, nie mieli grypy?
Nie.
Ale tak, jeszcze była dosyć chora, tak nie? No to była dosyć taka przeziębiona.
No trochę.
Długi czas, nie wiem czy jeszcze jest.
No.
Ale ja też miałam grypę.
Kaszlała i kichała i mówi nawet do lekarza mówi się boi iść, bo tam jest więcej chorych niż wiesz.
Tam się może bardziej zarazić, to prawda, nie?
Orzekali. Także leczyła się po swojemu.
No, będziesz sobie robić, tak jak Julka ci też tak wiesz?
A ja mojemu mężowi za, zafundowałam e, te
Naprawdę, ona nawet ja dla ciebie z tym
Ale ja się boję.
badania na osteoporozę. Pojechaliśmy do Gdańska, zrobiliśmy tak.
Ja teraz się boję, bo tatuaże.
E,
Synek tam też zawsze robił najlepiej.
Ale to nie musisz tatuażu robić. Możesz rysunki Julcia robi nawet lepiej rysunki wykonuje niż tatuaże, wiesz?
wiesz, ale ty wiesz, jak mają teraz aparaturę, ja, bo ja zawsze przykładałam w korytko tak i ten, a teraz mają taką aparaturę, że nie wiem, i tu kręgi szyjne, i tu
No,
Ja
wszystko ci mówię tak powolutku. Ja by tak prezentuję zrobić, tam jest ważniejsze niż
Tylko na razie się tam do rzeczy sobie nie powycinamy, nie?
Na pewno zdrowie teraz tylko.
Zawsze na karteczce można robić, Michasiu, wiesz? Julka ci tu wszystko powie, tak jak w domu Julka. Dzień dobry, to jedziesz, na razie.
No, co wy zamilkliście, bo tata nagrywa?
Jo, bo tata nagrywa, to ja nie, nie chcę będzie gadał.
A pokiwamy mu trochę.
Myślałem, że ty męża po baterię wysłałaś, a tata teraz kamerę stanął. Tak myślałem, że sobie pogadamy, a tu...
No. No, widzisz, jak oni nas tu mają.
Wszystko się nagra.
Smaczne było. Ale ja nie ma tak, jak ten, jak karp.
Ja karpia, ale pieczonego w piekarniku.
No pieczonego, tak, tak.
Z piekarnika. Uwielbiam.
Z warzywami, no takie w środku
Piekarnika jak to
Michaśku jest.
na no to
Najlepiej tak lubię.
A jak ty robisz?
Muszę i to uwidocznić, żeby nie mówili,
Przyprawiam go tak jak tam wiadomo, cebulą,
Ale, ale całego
że bata... Nie, już
i tak dalej.
nie.
nie dobrze, już było.
Całego. Z głową.
było.
Z głową.
Najlepiej jeszcze. Chyba, że mi się nie zmieści, to wytniecie, ale raczej może być z
No, no.
Mhm.
głową.
Ta flaszka musi nagrać tutaj.
I środek robię warzywa tak jak do ryby po grecku.
Tak.
Cebulę, tam tę pietruszkę,
Powinien być
No,
seler,
dalej, nie?
no i marchew.
marchwi dużo, przesmażam troszeczkę, przyprawiam. I to fasz, w tym faszeruję tego karpia.
Gdzie ten?
Środek to wkładam.
Tak.
Jeszcze pokoju,
I zawijam to w folię, smaruję go trochę masłem i go piekę w piekarniku w całości. Dla mnie to jest najlepsze ten.
Beata, jesteś nagrywana.
On wtedy wytopi się ten cały tłuszcz,
Uśmiechaj się ładnie.
Dobrze jest.
wiesz, i on nie jest taki tłusty.
Ładnie jest elegancko.
Ja mówię, co muszę nagrać, żeby nie
Proszę palić wszystko bardzo dobre.
Jest normalnie potem nawet na zimno jest super, tak jakby był, nie wiem,
mówili, że nasza synowa jeść nie dała ludziom, nie?
Ale,
naprawdę super.
Tak jest.
No.
ale wiesz co, Iwona, że ja najbardziej lubię ten tłusty potrafi.
Synowa sama sobie wszystkim poradzi, nie? Kobieta jak musi, widzisz, to,
To jest taki tłusty, na maśle usmażony.
A on, a on potem jest taka, taka
to się tak potrafi.
O, żeby Rafał widział,
galaretka się zrobi z tego.
Ja.
co było na stole.
Ze wszystkim Beata sama se radzi?
I jak on nawet na zimno, on sobie tak jakby był po grecku.
Pewnie.
Ja
Co?
Ze wszystkim.
uwielbiam.
Tak.
Mama,
A co ty myślisz?
Nie gadaj.
No ale
a mogę tylko
Nie
ten
jedną, bo
no,
raz więcej tego
tą dużą?
ja tak myślę,
zrobisz farszu
No, ale
tylko...
więcej, to usmażysz z tym.
mięsko zjedz, tak?
Hmm?
Czy nie? Czy tylko tyle do tego e, karpia?
To są te dobre śledziki schabiu, co ty lubisz.
Czy więcej robisz tego farszu? Nie.
Nie, nie, ja robię tyle co do karpia, bo ja wtedy nie robię już ryby po grecku żadnej na Wigilię.
No, no.
Tylko to, nie? A wtedy jakieś tam inne ryby.
Jak ja tu też będę nagrany.
No ja,
Na ciepło, bo my lubimy smażone głównie też z patelni, nie?
No nie, by ciebie tu nie było, tak to nie?
O, bo mówił Rafał, tata, wygnali z tej imprezy.
Jakiegoś szczupaka czy jakiegoś łososia. Ale też często szczupaka, bo też lubią właśnie takie.
Ja już wiesz, taki nagrywający, o, żeby tu a bracie.
ja posolę tłuszcz wody.
Dwie, tak dwie nogi do jednego kapcia.
A i wtedy przekroję na pół, wiesz, i wkładam na takim samym maśle. Jezus.
No to, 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 to
Wszyscy o tym jedzeniu.
No, pierogi też trzeba wcześniej zrobić.
żarcie nagrać.
Proszę?
Mówię, pierogi też wcześniej, nie? Ja sobie też mrożę.
No ja.
Tak, Natalka ci pomoże. Też nie?
Mamy już jutro przyjedzie ciocia z Chojnic do nas i mówię, w tym roku próbuję cioci nowe pierniki robię, bo.